W poprzednim odcinku omawialiśmy ćwiczenia na spłyconą lordozę lędźwiową. W dzisiejszym omówimy ćwiczenia na pogłębioną. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy ćwiczenia, które pomogą Wam wzmocnić mięśnie brzucha oraz rozciągnąć mięśnie zginaczy bioder. Osoby z pogłębionym odcinkiem lędźwiowym często mają problem również z pogłębioną kifozą. Dlatego te osoby powinny wziąć poduszkę pod głowę. Kładziemy się na plecach. Wkładamy palce pod odcinek lędźwiowy. Odcinek lędźwiowy nie powinien być ani nad dłońmi, ani nie powinien być wciśnięty w dłonie. Powinien leżeć dokładnie tuż na Twoich palcach. Głowa powinna być skierowana centralnie w sufit. Więc jeżeli Twój nos wskazuje w tył, postaraj się wydłużyć swój kręgosłup i brodę zbliżyć do mostka. W celu wzmocnienia mięśni brzucha unosisz jedną nogę do góry, drugą nogę do góry, a następnie wysuwasz nogę w dal. Pamiętaj, że wysunięcie nogi w dal nie może spowodować ruchu odcinka lędźwiowego. Czyli kiedy wysuniesz nogę, twój odcinek lędźwiowy nie może pójść do góry, ale też nie może wcisnąć się mocniej w podłogę. Więc wysuwasz nogę tylko na tyle, ile jesteś w stanie. Nawet jeżeli ruch będzie minimalny, to również jest ćwiczenie. W celu utrudnienia ćwiczenia możesz wyciągnąć nogę i powoli opuścić ją w dół, następnie unieść i wrócić. Odkładamy jedną nogę, odkładamy drugą. W drugim ćwiczeniu wydłużymy mięśnie zginacze bioder, a wzmocnimy mięśnie pośladkowe. Unieś miednicę razem z kręgosłupem do góry, stopy razem. Uważaj, żeby unosząc miednicę, żebyście tego nie robili z odcinka lędźwiowego lub z odcinka piersiowego. Linia pomiędzy tułowiem a nogami powinna być linią prostą, czyli spojenie i mostek powinny być blisko. Następnie ściskasz kolana, ściskasz i rozłączasz. Ściskasz i rozłączasz. Zwróć uwagę, że przy ściśnięciu kolan twoja miednica nie może się odwinąć i nie powinniście czuć napięcia w odcinku lędźwiowym, więc utrzymaj ją w jednej pozycji. Następnie po 10 powtórzeniach odłóż kręg po kręgu kręgosłup na ziemię razem z miednicą i rozluźnij. Ostatnie ćwiczenie będzie miało na celu rozciągnięcie mięśni zginaczy bioder. W tym celu ustaw prawą nogę z przodu, lewą nogę maksymalnie z tyłu, kładąc kolano na ziemi. Kolano jest nad kostką. Ręce ułożone na ziemi. Pamiętaj, żeby się nie garbić, tylko wydłużyć kręgosłup. Opuść miednicę jak najniżej i już powinniście czuć rozciąganie w pachwinie. Następnie, nie unosząc miednicy, unosisz delikatnie kolano, wypychając piętę i wracasz z powrotem. Unieś kolano, wypychając piętę i opuść. Zwróć uwagę, że przy wyprostowaniu kolana i wypchnięciu pięty twoja miednica nie może się unieść.
Powtórz tak 10 razy i zmień nogę. Pamiętajcie, żeby wykonywać ćwiczenie regularnie, 3 razy w tygodniu po 10 powtórzeń. Jeżeli podobały Wam się dzisiejsze ćwiczenia, subskrybujcie nasz kanał.